Ach, ten petrodolar.
Obecnie amerykański dolar wciąż jest dominującą walutą w rozliczeniach międzynarodowych. Jednak coraz częściej, szczególnie w przypadku Chin, słyszy się o próbach zburzenia dominacji dolara. No właśnie, dlaczego w sumie Stanom Zjednoczonym tak bardzo zależy na rozliczaniu się w ich walucie? Czy to po prostu kwestia prestiżu? Czy może podstawa działania ich gospodarki? Przekonajmy się.
A jak zwykle zaczniemy od podstaw. Fed, czyli Bank Centralny Ameryki, stosuje reżim płynnego kursu walutowego. Oznacza to, że cena dolara, a więc jego kurs, ustalana jest na podstawie równowagi rynkowej między popytem a podażą. Surowce strategiczne natomiast, jak ropa naftowa, będąc niezbędne do funkcjonowania większości gałęzi gospodarki, są przedmiotami ogromnych transakcji nawet w czasach kryzysów. Więc jeśli ropę można kupić tylko za dolary, chcąc kupić ropę, najpierw muszę kupić dolary. A ponieważ wszyscy potrzebują ropy, wszyscy potrzebują również dolarów, co zapewnia ogromny stały popyt na walutę. To natomiast przynosi USA szereg korzyści ekonomicznych.
Po pierwsze, ciągłe zapotrzebowanie oraz siła amerykańskiej gospodarki sprawiają, że dolar jest uznawany za jedną z najbezpieczniejszych walut na świecie. Dzięki temu wielu inwestorów przechowuje w nim swoje rezerwy, dodatkowo zwiększając popyt. Jednocześnie zdobyte dolary często zostają w portfelu jako oszczędności, przez co nie przyczyniają się do zwiększenia podaży. Rynek sprawnie absorbuje więc dodatkowe porcje dolarów, zapewniając stabilność kursu waluty. Bezpieczeństwo dolara pozwala również na tańsze finansowanie deficytu budżetowego przez Stany Zjednoczone. Inwestorzy oczekują bowiem mniejszego zwrotu za ryzyko. Powszechne użycie dolara pozwala również Stanom na ciągłe utrzymywanie deficytu handlowego, a więc nadwyżki importu nad eksportem. Jeśli oglądaliście nasz filmik o euro, pamiętacie pewnie, jak ciągłe utrzymywanie deficytu wpędziło Grecję w kryzys zadłużeniowy. Jednak, jak można się domyślić, gospodarka USA zasadniczo różni się od tej greckiej. I tak znaczący wpływ na grecki kryzys miało przyjęcie przez nią euro, a więc utrata niezależnej polityki monetarnej. USA nie stoi jednak przed takim problemem, pożyczając i importując w swojej własnej walucie.
Klasycznie dobra importowane kupowane byłyby za walutę innego kraju. Przewaga importu nad eksportem powodowałaby więc większą podaż oraz niższy popyt na krajową walutę, ostatecznie prowadząc do jej deprecjacji, sprzyjającej zmniejszeniu importu i zwiększeniu eksportu.
Jednak importerzy z USA rozliczają się w swojej własnej walucie, omijając proces wymiany, a więc i zmiany kursów. Tak więc, kiedy grecki rząd musiał uzupełniać wypływające z kraju euro, zaciągając pożyczki, USA może po prostu wydrukować więcej dolarów. Natomiast dzięki wspomnianej już pozycji dolara jako waluty rezerwowej, dodatkowe dolary nie powodują znacznych wahań swojej wartości. Dodrukowane pieniądze często i tak wracają do USA przez zakupy rządowych obligacji, bądź nie wchodzą ponownie do obiegu, będąc przechowywane jako rezerwy.
Tak więc siła dolara pozwala Stanom na ciągłą nadwyżkę importu nad eksportem bez negatywnych konsekwencji, pozwalając swoim obywatelom żyć na wysokim poziomie.
Oprócz tego, ponieważ znaczna część inwestycji i transakcji rozliczana jest w dolarach, USA znajduje się w centrum globalnych transakcji, pozwalając na rozrost amerykańskich instytucji finansowych. Natomiast dzięki kontroli nad dostępem do swojej waluty, Stany Zjednoczone mogą sprawnie wywierać presję ekonomiczną, na przykład w przypadku Rosji, zamrażając jej rezerwy w dolarach. Za pomocą sankcji USA może również ograniczyć dostęp danego kraju do dolarów, tak potrzebnych do zakupu surowców naturalnych.
Dzięki bezpieczeństwu dolara część państw przechodzących kryzysy decyduje się przyjąć go jako swoją walutę, choć pozwala to zmniejszyć koszty transakcyjne i uniknąć ciągłego ryzyka denominacji własnej waluty. Wiąże się to również z uzależnieniem polityki makroekonomicznej od decyzji Stanów Zjednoczonych. Silna pozycja dolara pozwala więc Amerykanom na uzyskanie przewagi w negocjacjach międzynarodowych. W skrócie, rozliczanie transakcji w dolarze gwarantuje popyt na niego, a więc i jego stabilność, pozwalając Stanom na tanie zaciąganie kredytów, ciągły deficyt handlowy oraz wywieranie presji ekonomicznej. Wydaje się więc oczywiste, że przeciwnicy geopolityczni USA będą starali się podkopać dominację dolara. W jaki sposób?
Przede wszystkim będą to próby skłonienia kluczowych dostawców surowców strategicznych do rozliczania się w innych walutach, np. chińskich juanach. Przykładem takich państw może być grupa BRICS, starająca się uniezależnić od dolara. Ostatnio głośno zrobiło się również w kontekście odstępstwa Arabii Saudyjskiej od petrodolara. Ta, aby uniezależnić się od amerykańskiej gospodarki, począwszy od czerwca 2024 roku zaczęła akceptować również rozliczenia w innych walutach niż dolar.
Biorąc pod uwagę wszystkie wspomniane aspekty, raczej nie zapowiada się, by Stany Zjednoczone chciały pozwolić na dalsze podkopywanie pozycji dolara. Mamy nadzieję, że ten materiał pomógł Wam zrozumieć dlaczego. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia.